Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek Zima w ogrodzie. Co zrobić ze śniegiem? Co robić, kiedy te opady są bardzo intensywne? Zapraszam do tego odcinka. Zanim przejdę do tematu, to zapraszam Was do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, dostępna na www.amatorskauprawa.pl. Gdyby ktoś nie miał pomysłu na prezent świąteczny, mikołajowy czy z innej okazji, a szczególnie, że wiosna już nam się zbliża i będziemy uprawiać warzywa i owoce, i taka książka z pewnością Wam się może przydać, bądź komuś na prezent. U nas na Górnym Śląsku opady śniegu bardzo intensywne w ciągu 3-4 dni. Zobaczcie, ile śniegu spadło. Te nasze wszystkie rośliny, wszystkie iglaki, które są tak obsypane, jak zobaczycie, tam są tuje. Tutaj akurat taki niewielki ten krzew, ale i nie ma tak dużo śniegu, bo jest pionowy, ale na przykład na tym. No więc przypominam tylko, że warto ten śnieg strząsać po to, żeby nam się te gałęzie, te rośliny nie połamały, nie zmieniły formy czy kształtu. Jak widzicie, dużo śniegu. Ja już tutaj sobie odśnieżyłem. Myślę, że tutaj jest około 80-70 cm śniegu. Nie wiem jak u Was, napiszcie, czy u Was też tak śnieg spadł w takiej ilości. Zobaczcie moje tunele z poliwęglanu, jak są obsypane śniegiem. No i powstaje pytanie, czy ten śnieg zrzucać, czy nie, czy ten poliwęglan wytrzyma. Były różne komentarze, różne wersje. Ja co roku zrzucałem ten śnieg. Jeśli był, zobaczcie, 30 cm, wierzcie mi, że tyle tego jest, to ja go zrzucałem, więc czeka mnie jeszcze tutaj zrzucenie, ale delikatnie. Ja tylko Wam pokażę teraz parę narzędzi, które używam u siebie. To jest taka szczotka, taka miotła, wygięta pod takim kątem. Idealnie nadaje się do ściągania śniegu z takiego poliwęglanu, dlatego że gdy była prosta, to by plastikiem jeździliście po tym poliwęglanie. To jest akurat firma Celfast i to jest taki system combo. Można wykorzystywać jeden trzonek, a tutaj zmieniać tutaj te doły, czyli albo miotła, albo grabie do liści. Drugim takim narzędziem to jest takie narzędzie do, zobaczcie, do rozbijania śniegu takiego zmarzniętego bądź lodu. No i wtedy możecie dostać się do kostki, jeśli macie. Oczywiście trzeba robić to ostrożnie, żeby nie uszkodzić sobie tego podłoża. No i oczywiście łopata do śniegu, też firmy Celfast, całą taką serię mam niebieską, więc też bardzo fajnie wykonana. Jest to klasa Taka premium jest zakończona ta łopata takim aluminiowym wzmocnieniem. Taką łopatą do śniegu warto, taką czy inną, warto sypać śnieg do tunelu, do środka. Mnie jeszcze czeka, muszę odśnieżyć, cały dzień już odśnieżam inne rzeczy, żeby można było do pracy pojechać. I ten śnieg, który jest w nadmiarze na zewnątrz, warto nasypać na swoje podłoże w tunelach, w szklarniach, jakichkolwiek. Z tego powodu, że śnieg to można go tak potraktować, że to jest taka żywa woda, taka woda strukturalna, kiedy jest zamrożona, a potem się rozmrozi, to jest jeden element, a druga rzecz to jest tak, jakbyśmy podlewali deszczówką w tunelach, a jeśli tego nie zrobicie, to tamta ziemia wyschnie za mocno, przeschnie i ona po prostu, można powiedzieć, umrze. Nie będzie ona czynna biologicznie, więc bardzo ważne jest podlewanie. Jeśli nie ma śniegu, to oczywiście wodą, ale jeśli śnieg, to można wykorzystać przy okazji odśnieżając i nasypać na podłoże śniegu. I to dużo, naprawdę dużo, nie bójcie się. Możecie nasypać pół metra śniegu i będzie wszystko w porządku. Przy okazji Wam pokażę moje panele fotowoltaiczne, które są też bardzo mocno zasypane śniegiem. I oczywiście tutaj od razu mówię, tych paneli nie odśnieżamy. Przy takiej ilości śniegu nie odśnieżamy. Tej produkcji energii elektrycznej byłoby już niewiele, a bardzo trudno byłoby to odśnieżyć po pierwsze, a druga rzecz, może moglibyście to uszkodzić, więc uważam, że nie warto. Jeśli macie bramy z mechanizmem jakimś takie otwierane, warto to zawsze odśnieżać, dlatego że te systemy blokady czy sygnalizacji, kiedy ona ma się zamknąć, też nie mogą być zamarznięte. Nie mogą być obsypane śniegiem, bo te bramy będą wariowały, więc ja zawsze sobie tutaj czyszczę i te fotokomórki. Pompa ciepła grzeje dom, na razie wszystko w porządku, trzeci rok, ale widzicie, że jest obsypana śniegiem, się teraz rozmraża, ale też uważam, że to jest dobre rozwiązanie do ogrzewania. Śniegu mnóstwo. Mini koparka od Mikołaja, Buchaj, tak w rzeczywistości Juchaj stoi od Mikołaja, ale to tylko taki żart. Zawsze możecie sobie na Mikołaja książkę kupić moją. No a tutaj taki żarty, że dostałem na Mikołaja Buchaja mini koparkę. Już kopię, już przygotowuję teren pod budowę domu i sam się uczę i obsługę tej koparki również opanowuję. Już 6 godzin pracowałem na niej, bardzo przyjemna sprawa, więc myślę, że wszystko fajnie. Piękne tereny, jak się mieszka na wsi, śnieg spadnie, to Wam tylko pokażę, jak to u mnie teraz wygląda. Oj, już tutaj mam po 40, 30, 40 centymetrów śniegu. Już niestety do butów mi leci. A tutaj powstanie już niedługo mój dom. Niedługo, myślę, że w 1,5 roku go postawię. O, te choinki, jodły kaukaskie, świerki pospolite są zasypane śniegiem, ale może jeszcze ktoś kupi na święta.
Tak tutaj wygląda. A teraz jeszcze wypuszczę konie. Zobaczycie, jak na śniegu się zachowują. Hej, negro, chodź. Najpierw Bognę wypuścimy. Chodź, Boguśko. Chodź. Chodź, Bogna. Chodź. Chodź, Bogna, chodź. Negruś, Negruś mnie tu zaczepia, zaraz cię wypuszczę. Też na śnieg. <laughs> Hej. Otworzymy. Chodź. Chodź, no idź. Idź, no tak. Czarny koń na białym śniegu. Kontrast duży. Hej, koniki. Fajnie taka natura. Myślę, że się Wam podoba. I to wszystko z tego krótkiego spaceru i co robić zimą, co robić ze śniegiem. Taka przypominajka, napiszcie, co jeszcze należałoby zrobić według Was. Niech wszyscy widzowie mogą przeczytać komentarze wasze. U mnie tak pięknie, tak dużo śniegu. Dobra, i nie zapominajcie o książce mojej, Amatorska uprawa warzyw i owoców. To wszystko, dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.